W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie, samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista.
Ojciec Jarosław Karaś urodził się dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku we Wschowie, jako drugi syn Adama i Janiny z domu Wiśniewska. Do szkoły podstawowej uczęszczał najpierw w rodzinnym Konradowie, a od piątej klasy we Wschowie. Następnie kontynuował naukę w Niższym Seminarium Duchownym w Legnicy, które ukończył w tysiąc
Być bliżej Ciebie chcę, to me pragnienie czuj, bom ja jest dziecię Twe, Ty jeś Ojciec mój.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Modlimy się dzisiaj za świętej pamięci Ojca Jarosława Karasia, który pochodzi z tej parafii, z Konradowa, a właściwie z Woli. Tam jest jego rodzina. Tu odczytał powołanie do życia w duchu świętego Franciszka.
Sprawował, jak słyszeliśmy, różne funkcje odpowiedzialne w zakonie i odszedł do wieczności. Modlimy się, aby Bóg przyjął go do swojej chwały i obdarzył pokojem i radością wieczną. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli w duchu Bożej miłości przeżywać zbawczą obecność Chrystusa w Słowie Bożym.
Ekscelencjo księże biskupie Pawle, czcigodni kapłani, współbracia w zakonie, droga rodzino ojca Jarosława. Każda śmierć pobudza człowieka do refleksji. Nie ma, że to po nas spływa. Śmierć wstrząsa człowiekiem, nasuwa myśli o przemijaniu. Tym bardziej, jeżeli jest to śmierć kogoś bliskiego, kochanego. Przyszło nam żyć na świecie, który próbuje ośmieszyć śmierć, odebrać jej należyty jej majestat. Człowiek coraz bardziej obojętnieje, słysząc o straszliwych wojnach, obozach zagłady, miejscach kaźni, śmierci tysięcy ludzi. Dziś najczęściej umiera się poza gronem najbliższych osób. Organizacją pochówku zajmują się firmy pogrzebowe, już nie rodzina. Media sprowadzają śmierć do suchych statystyk, sensacji, szoku, rozrywki. Pośmiejmy się ze śmierci. Przemysł pogrzebowy, windując koszty pogrzebów do maksimum, próbuje nadać ceremoniom pogodny charakter odchodzenia. Ale kiedy ktoś umiera bliski, ktoś naprawdę kochany, to dopiero wtedy śmierć odsłania przed nami coś ze swojego tajemniczego majestatu. Śmierć jest zawsze straszna. Jest nieunikniona, niepokonana, nieprzenikniona. Jej się nie da umalować, ona nie będzie radosna. Jest wszechpotężna, jest przejmująca. Wciąż krąży wokół nas. Ona nie odstępuje nas na krok. Jest z nami w domu, na ulicy, w samochodzie, w kościele, w sklepie. Daje o sobie znać nagle. Śmierci też nie możemy zaplanować.
No bo w jaki sposób? Tylko ukończę studia, wychowam dzieci, zdobędę stanowisko, napiszę książkę, a potem umrę. Z nią musimy się zawsze liczyć, bo któregoś dnia nie wiemy tego i zakryte to jest przed naszymi oczami, zapuka i do naszych drzwi. Trumna drogiego człowieka to jakiś absurd, bo ktoś, kto rwał się do życia, ktoś, kto był potrzebny, kochany, ceniony, leży martwy jak kłoda drzewa. Jeszcze chwila, przysypiemy go śmier- ziemią. Przysypiemy i będziemy wiedzieli, że niedługo w tą ziemię się zamieni. Właśnie ten absurd śmierci rodzi w nas wewnętrzny bunt, wyciska łzy z oczu, sprowadza kompletną beznadziejność. Ale trumna ukochanego człowieka to też tajemnica. Przecież nikt z nas nie wie, co działo się ze zmarłym w momencie, gdy konał i co teraz się z nim dzieje. Nauka nie potrafi tego wyjaśnić, nie da odpowiedzi. Śmierć oglądamy wyłącznie z naszej strony. Naszym językiem ludzkim o niej mówimy. Nikt z nas nie może zajrzeć za zasłonę śmierci. Mówimy dlatego o mroku, o nocy, o tajemnicy śmierci. I właśnie ta tajemniczość budzi w człowieku lęk. Już nie zmarły, któremu za to, co robił, za to, kim był, przychodzimy tu podziękować, być w jego ostatniej drodze. Nie boimy się zmarłego. On nam nic złego nie uczyni. Ale przeraża nas w tym momencie ta nieprzenikniona tajemnica, która spowija zmarłego. Gdzie on teraz jest? Co się z nim dzieje? Wobec tajemnicy śmierci nie pozostajemy jednak sami. Jesteśmy wspólnotą ludzi ochrzczonych. Znak krzyża na początku mszy świętej przypomniał nam, że jesteśmy rodziną Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wobec śmierci ta rodzina nie pozostaje sama. Jest z nami zwycięzca śmierci, piekła i szatana. Jest z nami Jezus Chrystus. Stąd pełne nadziei zapewnienie objawienia Bożego, które słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Przestań się lękać. Jam jest pierwszy i ostatni i żyjący. Byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków i mam klucze śmierci i otchłani.
To jest pragnienie Jezusa Chrystusa, abyśmy mieli życie w obfitości, żebyśmy ufali Jezusowi, bo tylko On ma skuteczne lekarstwo na chorobę śmierci. W kwartalniku Pastores, a jest to kwartalnik, który wychodzi dla formacji kapłanów, jest wywiad z Marianem Grobelnym, który był przy śmierci księdza poety Jana Twardowskiego. I Grobelny opisuje śmierć kapłana poety w ten sposób. Płakałem, płakałem. A Jan szeptał do mnie, nie płacz, Bóg jest uśmiechnięty. Mów wszystkim, że Bóg jest uśmiechnięty, że nieskończenie nas kocha, że nie patrzy na nasze brudy. On nas kocha przede wszystkim. Chodzi o to, abyśmy uwierzyli w tę Jego miłość. Śmierć, siostra śmierć, jak mówił o niej święty Franciszek, wzięła w swe objęcia świętej pamięci ojca Jarosława Karasia. Przyszła spokojnie w niedzielne południe w święto Chrztu Pańskiego. Zabrała w swój taniec człowieka, którego znaliśmy i ceniliśmy. Jakim zmarły był człowiekiem? Myślę, że większość z was znała go osobiście. Posiada własne o nim zdanie. Ale gdybyśmy jednak mogli go scharakteryzować i podkreślić jedną jego cechę, dominowałoby wyrażenie dobry człowiek. W ostatnich dniach, gdy dogasało już życie Jarka, pojawiały się na forach internetowych liczne wpisy, które solidaryzowały się z odchodzącym kapłanem. Wystarczy, byś tylko sięgnął do nich już po pogrzebie, byś przekonał się, jak wielu ludzi lubiało go, szanowało jako człowieka, jako zakonnika, jako kapłana. Tak się składa, że Jarka znam jakieś prawie czterdzieści lat.
Po raz pierwszy spotkałem go w niższym seminarium duchownym w Legnicy. Był to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci. Byliśmy bardzo licznym rocznikiem. Jarek był fizycznie dobrze zbudowany, bardzo podobny do swojego ojca Adama, ale z twarzy emanował mu uśmiech jego mamy Janiny. To taki Beniaminek na naszym kursie, najmłodszy. Już nie pamiętam, kto pierwszy, pewnie Piotrek Sarnicki, nazwał Jarka Dziordziel. I wszyscy wiedzieli, o kogo chodzi. I tak już przylgnęło ten Dziordziel do niego. Powszechnie też mówiliśmy na kursie, potem już na studiach, Jaruś, specjalnie zdrobniejąc, akcentując to końcowe eś imienia, bo podkreślaliśmy jego niewinność, niewinność naszego kolegi. Ot taki najmłodszy, taki Jan Apostoł z Ewangelii. Wiem, że w szkole średniej zaprzyjaźnił się bardzo mocno z księdzem Dariuszem Nowakiem, obecnie kapłanem diecezji świdnickiej. Szkoła średnia okazała się dla Jarka rozwinięciem skrzydeł. Był bardzo zdolnym człowiekiem, uczniem. Nigdy nie miał poważnych problemów z nauką. Nie pamiętam też, by musiał powtarzać jakikolwiek egzamin. No nie miał głosu do śpiewu, ani do recytacji. Ale wyobraźcie sobie, że nie zrażał się tym. Nawet w tej dziedzinie starał się ciągle doskonalić, ciągle dopracowywać. Miał też jeszcze jedną śmiesz- taką śmiesznostkę. Śmialiśmy się w liceum z niego, bo kompletnie nie panował nad przysypianiem i drzemał w najlepsze twarzą w twarz do nauczyciela, do wykładowcy. No i zawsze, to było śmieszne, ale uchodziło mu to na, na sucho, płazem, bo był lubiany, był właśnie tym najmłodszym. Miał też taki ciekawy tik, że dmuchał w swoje włosy, jak mu grzywka spadała na czoło. Wtedy, gdy pracował fizycznie. Przypominam sobie, jak po maturze z języka angielskiego zakasaliśmy rękawy w Legnicy i poszliśmy pomóc nauczycielce rozładować dwanaście ton cementu. Prowadziła budowę, była sama, była przy nadziei, uczyła nas języka łacińskiego. Jarek pierwszy zakasał rękawy i pomagał człowiekowi. Nigdy nie usłyszałem z jego ust przekleństwa, jakiejś kalumnii, wulgaryzmu, pogardy dla człowieka.
W Legnicy wstąpiliśmy do Rycerstwa Niepokalanej świętego Maksymiliana Kolbego. Był to dzień ósmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Jarek pozostał rycerzem Maryi Niepokalanej do końca. To, że dzisiaj jej medalik ma na szyi, to, że ma ręce splecione różańcem, to nie jest tradycja, to nie jest na pokaz. Tak właśnie było. Wówczas naszym wychowawcą w tej klasie maturalnej był błogosławiony Kościoła katolickiego męczennik ojciec Zbigniew Strzałkowski. Tak uważam, takie mam przekonanie, że Zbigniew Strzałkowski imponował Jarkowi. Choćby swoim oddaniem. Kto znał męczennika, ten wie, że Zbigniew był niezwykle pracowity, konkretny, parł z determinacją do celu. Jarkowi tacy ludzie się podobali. Gdy Zbigniew zgłosił się na pracę misyjną do Ameryki Południowej, do Peru, to dla wielu z nas, w tym dla Jarka, było to pociągające. Był to przykład ofiary kapłana, kolejny atut przekonujący do wyboru życia zakonnego. Jarek takich ludzi podziwiał. Spalanie własnych sił, zdolności dla sprawy Bożej, to mu się zawsze podobało. Takich ludzi szanował, tacy ludzie mieli na niego największy wpływ. To ich starał się naśladować. Gdy zdał maturę i należało dokonać wyboru, wiedziałem, że Jarek nie ma najmniejszej wątpliwości, którą pójdzie drogą. Bardzo zwięźle napisał to w swoim podaniu o przyjęcie do zakonu. Zwracam się z uprzejmą prośbą do kurii prowincjalnej ojców Franciszkanów o przyjęcie mnie do swego zakonu. I motywował swoją decyzję pragnieniem służenia Bogu i ludziom posługą kapłańską. No niby nic odkrywczego, ale kto znał Jarka, ten wie, że w tych słowach był cały on. Rozpoczęliśmy nowicjat w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, w roku maryjnym. Jest nasz mistrz nowicjatu. Jemu to trudno przez gardło przechodzi, ale ojcze Zbigniewie, byliśmy twoim najlepszym rocznikiem. W okresie studiów Jarek dał się poznać jako niezwykle spokojny człowiek. Rozwijał się dalej, stanowczo dążył do wyznaczonego celu.
Nie był wybitnym studentem, bo nasz rocznik w ogóle takich nie miał. Choć pewnie kilku na przestrzeni lat chciało za takich uchodzić. Natomiast Jarek był nadzwyczaj zdolnym człowiekiem, niewybitnym. Właśnie Jarek był niezwykle zdolnym, pracowitym, z ułożonym dniem, zaplanowanym, posegregowanym. To jest do wykonania dziś, to jutro. Współbracia z rocznika potwierdzą, że był rzetelny w tym, co robił. Mało mówił, ale wiedział, co mówi. Był radosny w swoim powołaniu, był szczęśliwy, cieszył się życiem. Po pierwszym roku studiów wyruszyliśmy wspólnie na spływ kajakowy Czarnohańczą. No, ktoś musiał płynąć z rektorem seminarium Franciszkiem. No i nikt się nie kwapił. Ale wszyscy wiedzieliśmy, na kogo można to zrzucić. No i oczywiście wszystko poszło na Jarusia. Jaruś pływał, Jaruś chronił rektora przed nim samym. Jarek lubił gadżety, nowinki techniczne, internetowe. On się w tym szybko odnajdywał. Nie słyszałem, by odmówił komuś pomocy. To taki człowiek, który szanował siebie, szanował swoją godność jako, jako człowiek, jako kapłan. Gdy przyszły te pierwsze symptomy poważnej choroby, powoli zaczął tracić wspomnianą radość życia. Przestał się kompletnie uśmiechać. Wycofywał się. To, co mnie zastanawiało, dziwiło, ale co również nakazywało milczeć, traktować go z pewnym dostojeństwem, to pogodne i cierpliwe znoszenie wszelkich dolegliwości. Jarek był daleki od wszelkiego uskarżania się, eksponowania swojej choroby, użalania się przed innymi. On mało mówił o chorobie. Odzyskiwał radość na krótkie chwile. Był taki moment, pamiętam, jak zobaczyłem go uśmiechniętego od ucha do ucha na dwudziestopięciolecie kapłaństwa, gdy pojechaliśmy do Ziemi Świętej. Poszliśmy popływać w Morzu Martwym. Tak się tym cieszył. On całe ciało porżnięte lancetem chirurga. On w tamtym momencie się cieszy. Cieszy się, że może być z kimś, z kim jest jedną rodziną. Tym niezapomnianym uśmiechem jego mamy, Janiny.
Gdy odwiedziłem go w Radomsku, a wtedy wrócił ze szpitala, gdzie prawie zszedł z tego świata, chyba cudem przeżył zapaść zdrowia. Powiedziałem do niego: Jaruś, to już drugi raz, jak uciekłeś spod kosy. Tak, Pieterku, znowu jej uciekłem. Tylko tyle. On nie chciał mówić o zbliżającej się śmierci. Wiedział, że nadchodzi. Nawet w chorobie nie mówił o tym, jakby to była jego osobista świętość, osobiste sanktuarium, gdzie się spotyka z tajemnicą Jezusa Chrystusa, by razem z Nim wspólnie cierpieć. Jakby wiedział, że to cierpienie komuś jest potrzebne. Trzeba je rzucić, jak ofiara na ołtarz. Wybaczcie mi te osobiste reminiscencje, ale tak było. Taki był Jarek. Drodzy uczestnicy pogrzebu, w dwa tysiące szesnastym roku ukazała się książka Ostatnie rozmowy, wywiad niemieckiego dziennikarza Petera Seewalda, przeprowadzony z emerytowanym już wówczas papieżem Benedyktem szesnastym. Wśród wielu, bardzo wielu ciekawych tematów w książce znalazł się również temat śmierci. A na ten temat papież, jak przyznał, w tym temacie czuł się słaby. Ale wieńczy jednak ten temat takimi słowami. Cieszę się, że znowu zobaczę moich rodziców, rodzeństwo, przyjaciół i wyobrażam sobie, że będzie tak samo wspaniale, jak było u nas w domu. Jarku, zapewne teraz tak jest. Nasza strata twoim zyskiem. Znowu widzisz rodziców i przyjaciół i zapewne jest tam tak samo wspaniale, jak było u was w domu. Bracia i siostry, jako wspólnota ludzi wierzących jesteśmy Panu Bogu wdzięczni za życie, powołanie zakonne i kapłańskie, przykład tej wierności do końca świętej pamięci ojca Jarosława. Wasza ziemia go wydała i ta ziemia ponownie go przyjmuje. To tu będzie oczekiwał wraz ze swoimi najbliższymi zmartwychwstania umarłych, gdy usłyszy ewangeliczne wezwanie: Łazarzu, wyjdź z grobu.
Ale trumna drogiej osoby to również miejsce, gdzie chrześcijanin pomimo, pomimo łez, bólu, publicznie musi wyznać wiarę. I to nie chodzi o byle jakie zawierzenie, nie o jakie, byle jakie przekonanie. Chodzi o przekonanie Kościoła, do którego należysz, a który to Kościół każdej niedzieli wyznaje wspólnie wiarę w życie wieczne. Choć tego teraz nie widzimy, ale paschał palący się przed trumną to symbolizuje. Między nami stoi Chrystus, jak przy grobie Łazarza, i ponownie zapewnia, kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. A następnie, patrząc nam prosto w oczy, pyta: wierzysz w to? Wierzysz, że jestem Twoim Zbawicielem i mam moc podeptać więzy śmierci i przywrócić Ci życie? Tak jak odpowiesz Chrystusowi, takie też wydasz świadectwo o swojej wierze. Panie miłosierdzia, Boże wszelkiej dobroci, u bram nieba Two, stoi Twój sługa, kapłan Jarosław. Nawet ręki nie śmie wznieść, by zapukać do Twojego domu. Zapewniałeś nas, że jesteś dobrym pasterzem. Więc weź Twoją zranioną owieczkę z miłością w swoje ręce i przytul mocno do swojego serca. I niech Twoi święci z aniołami wprowadzą go do nieba, gdzie, jak zapewniałeś, jest mieszkań wiele. Nie wspominaj jego grzechów, lecz za cierpienie, które z poddaniem znosił tu na ziemi, spotkał u Ciebie tych, których kochał, swoich rodziców, rodzinę, krewnych i przyjaciół. Amen.
Prośmy Boga, aby świętej pamięci ojciec Jarosław, który przez chrzest stał się przybranym dzieckiem Bożym i w ciągu życia karmił się ciałem Chrystusa, teraz został wezwany.
Kochani, ogarniemy sprawiedliwego, ale wezwani imienia Pana, on ratuje moje życie. W krainie życia będę widział Boga. Pan jest łaskawy i miłosierny, Nasz jest sprawiedliwy. Pan strzeże ludzi prostego serca, bylem wybrał innego Bogu. W krainie życia będę widział Boga. Racz duszę moja do swego spokoju, bo Pan zawróci i świadczy. Obroni bowiem moją duszę od śmierci, choć od sobie upadku. W krainie życia będę widział Boga. Ufność moją nawet wtedy, gdy mówiłem, jest w wielkim ucisku. I zamkniemy wołałem, każdy człowiek jest kłamcą.
Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego, z wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszego brata wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych. Prośmy o to w cichej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszego brata.
Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza, pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią Jarosława. Wysłuchaj nas, Panie, wzdychamy, niech nas wspomaga Twoja przyczyna. Na tym Panie, salve Regina.